Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. Dzisiaj przedstawię wam 10 rzeczy, których najprawdopodobniej nie wiecie o hoglinach. Zapraszam do oglądania. Hogliny pierwotnie występują w Netherze, a dokładniej w Szkarłatnym Lesie. Hogliny są na ogół agresywne, dlatego trzeba uważać przy bliskim kontakcie z nimi. W przeciwieństwie do innych mobów z Netheru, hogliny palą się w kontakcie z lawą lub ogniem. Czwartą ciekawostką jest to, że możemy karmić hogliny oraz je hodować. Dostaniemy za to oczywiście osiągnięcie. Hogliny boją się spaczonych grzybów. Uciekają od razu, kiedy się koło nich je postawi. Czasami dorosłe pigliny potrafią zaatakować hogliny, jeśli są wojownikami. Jeśli hoglin opuści Nether, to w ciągu 15 sekund zamieni się w zoglina. Zoglin atakuje większość neutralnych i agresywnych mobów. Zoglin, w przeciwieństwie do hoglina, nie pali się w lawie ani w ogniu. Małe hogliny również będą nas atakować, ale jeśli je tylko raz uderzymy, zaczną przed nami uciekać.